Kto z nas nie słyszał o rzekomych zapłonach oparów paliwa na stacjach benzynowych, o ściąganiu piorunów przez telefony komórkowe, czy grzaniu się mózgu oraz innych organów ciała przez przebywanie w polu elektromagnetycznym? Masowe i szybkie tworzenie się dezinformacji wynika z możliwości technicznych, jakie stwarza internet i inne media elektroniczne. Podłożem dezinformacji jest brak wykształcenia, ale też przyczyny społeczno-ekonomiczne i społeczno-kulturowe. Coraz większą złożoność opisu rzeczywistości fizycznej, która nas otacza, oraz ogromne przyspieszenie w rozwoju nowych technologii powodują, że przeciętny człowiek przestaje je rozumieć, a przez to staje się podatny na przyjmowanie informacji tłumaczących tę rzeczywistość w sposób uproszczony i często nieprawdziwy. Taki sposób podejścia do rzeczywistości nie jest niczym nowym w historii techniki. Przykładem jest walka z elektryfikacją i radiofonią. W internecie krąży fotografia fragmentu artykułu z lat dwudziestych dwudziestego wieku, w którym napisano o tym, jak istnienie radia niszczy polską wieś. Ogromną rolę w szerzeniu dezinformacji spełniają tak zwane media społecznościowe, działające na zasadzie klastrów epidemicznych. Powiększenie wiarygodności tych klastrów daje połączenie wielu problemów, na przykład pola elektromagnetycznego generowanego przez technologię pięć G oraz rozpowszechnianie się wirusa COVID dziewiętnaście. Wiarygodność wzrasta również wtedy, gdy nada się przekazowi cechy naukowości i poprze bogatą bibliografią. W budowaniu struktur dezinformacyjnych ważne jest wprowadzanie tak zwanych deepfakes. Jest to tworzenie fałszywej rzeczywistości z wykorzystaniem narzędzi sztucznej inteligencji poprzez tworzenie nieprawdziwych obrazów rzeczywistości. Pokazane metody dezinformacyjne, czyli bezpośrednie kłamstwo czy wspomniany deepfake, wydają się być łatwiejsze do osłabienia ich skuteczności niż metody wpływające na stronnicze przekonania. W tym miejscu warto zacytować Fryderyka Nietzschego, który po-, powiedział, że przekonania są bardziej niebezpiecznymi wrogami prawdy niż kłamstwa. Współcześnie dużą rolę w tworzeniu dezinformacji odgrywają działania trolli rozsyłających dezinformacyjne boty. Jest to szczególnie ważne w warunkach wojny o charakterze hybrydowym i cybernetycznym.